Muszę wam o czymś opowiedzieć, dlatego że wielu z was takiej oferty pracy, jak ja dzisiaj otrzymałem, nie otrzymało. Otóż dzwoni do mnie przemiła osoba i pytam, na czym dokładnie miałaby polegać moja praca, jakie miałbym wykonywać obowiązki. Dowiedziałem się, że dla jednej z sieci partnerskich miałbym pozyskiwać na platformę społecznościową twórców. A jeżeli twórca by się okazał zdolny, to otrzymywałbym procent od jego wynagrodzenia. Myślę sobie, super. W takim razie będę otrzymywał wynagrodzenie i procent od wynagrodzenia. No, nic lepszego nie mogło mnie spotkać. Otóż słuchajcie, nie. Okazuje się, że żeby z nimi współpracować, musiałbym założyć firmę, a dopiero potem otrzymywałbym procent. No, takiej oferty pracy to się nie spodziewałem. Więc reklama tej oferty, a sami się do mnie odezwali, była jak moja twarz teraz. Zaczęło się bardzo jasno, a potem zrobiło się bardzo, bardzo ciemno. Także możecie sobie wyobrazić, jaka była moja odpowiedź. Tymczasem jak wy uważacie, że ja jestem zdolnym twórcą, to bardzo was proszę, zostawcie suba, komentarz i łapkę w górę. Chętnie poznam waszą opinię na temat tego typu ofert, a jak ktoś mnie zna, to wiecie, co pomyślałem, ale że osoba była bardzo sympatyczna, to uśmiechnąłem się i życzyłem miłego dnia i tego samego życzę wam.